Ciao! W tej lekcji skupimy się na czasowniku mangiare, który czasem jest wrzucany do grupy nieregularnych, ale pokażę Ci, że tak naprawdę wcale nie musimy go traktować jak czasownik nieregularny. Spróbujmy sobie wspólnie odmienić. Tak po prostu, jak czasowniki pierwszej koniugacji. I zrobimy to tak jak na poprzednich nagraniach, w których już były takie czasowniki regularne. Więc ja dam Ci czas na podanie odpowiedzi, a następnie podam ją ja. Więc io mangio. Tu mangi. Lui, lei mangia. Noi mangiamo. Voi mangiate oraz loro mangiano. Uwaga tutaj na akcent, jak zwykle. Mangiano, nie mangiano. Mangiano. No i właśnie, co tu nie gra? Dlaczego jest to czasownik tak nie do końca regularny? Czy udało Ci się zauważyć coś dziwnego, niecodziennego dla czasowników pierwszej koniugacji? Podpowiem, że odpowiedź znajduje się właśnie w tych dwóch formach tego czasownika. Tu mangi oraz noi mangiamo. I tak naprawdę zobacz, co tu się wydarzyło. To jest w sumie specyfika czasowników kończących się na giare i ciare. I one tak naprawdę tracą jedną literkę i. Bo spójrz, zgodnie z zasadami, jeżeli mamy czasownik mangiare, to zostaje nam mangi, bo are odrzucamy, no i do tego mangi powinniśmy dodawać końcówki. Więc jeżeli faktycznie tak by było, to tutaj byłyby dwie literki i. Tu mangi oraz noi mangiamo. <laughs> Oczywiście nie wypowiadamy tego tak i nie wypowiadalibyśmy tego tak, bo po prostu nie dodajemy tej drugiej literki i. Więc tak naprawdę, jak widzisz, w sumie są nieregularne, no bo nie dodajemy zgodnie z zasadami tych końcówek, ale tak naprawdę na jedno wychodzi. Jeżeli potrzebujesz, cofnij się, powtórz jeszcze raz, żeby utrwalić odmianę tego czasownika. A my wspólnie zobaczmy teraz kilka przykładów wykorzystania tego czasownika. Mam dla Ciebie zadanie. Jak powiesz po włosku, co jemy dzisiaj wieczorem?
Poprawna odpowiedź to che mangiamo stasera? Che mangiamo stasera? Pamiętaj, że dzisiaj wieczorem to stasera, nie oggi sera. Stasera. Che mangiamo? Co jemy? Oczywiście poprawnymi odpowiedziami byłyby też che cosa mangiamo oraz cosa mangiamo. I załóżmy, że chcemy odpowiedzieć zjemy pizzę. Jak to powiesz po włosku? Mangiamo la pizza albo mangiamo una pizza. Wtedy jemy jedną pizzę wszyscy, a tutaj mangiamo la pizza, jemy po prostu pizzę jako typ jedzenia, a nie mamy tutaj informacji o żadnej ilości. A co jeśli chcę powiedzieć jem kanapkę z szynką? Poprawna odpowiedź to mangio un panino al prosciutto. Mangio, czyli jem, un panino to jest właśnie kanapka, al prosciutto o smaku szynki, z szynką. To wszystko na dzisiaj. Ten czasownik jest dość łatwy, więc teraz przejdź do ćwiczeń i w razie czego wróć jeszcze do poprzednich lekcji i powtórz sobie tamte czasowniki.
Ta lekcja pochodzi z kursu, który znajduje się na platformie Klub Włoskiego. Wskakuj na klubwloskiego.pl i przetestuj go za darmo.